Gram w Minecrafta już od naprawdę bardzo długiego czasu i w końcu przyszedł ten moment, w którym muszę zmierzyć się z tą grą na poważnie. I musimy zagrać w Minecraft Hardcore. Odcinki z tej serii planowo mają pojawiać się raz w tygodniu, co środę. Dlatego mam nadzieję, że będziecie towarzyszyć mi i nie tylko mi, ponieważ cała seria będzie prowadzona z Jagiełem. Pytacie, dlaczego, dlaczego Jagieł? Albo niektórzy mogą spytać w ogóle, kim jest Jagieł? Jagieł to jest mój ziomek, z którym chodziłem do klasy i on naprawdę bardzo ogarnia Minecrafta i zna bardzo wiele rzeczy związanych z Minecraftem i lubi grać w Minecrafta, więc razem z nim właśnie tą serię chcę poprowadzić, bo jest to jedyna osoba tak naprawdę, którą na dzień dzisiejszy myślę, że mógłbym coś takiego zrobić na poważnie. Startujemy z rozgrywką, startujemy z pierwszym odcinkiem. Dzisiejszym naszym celem jest zdobycie jak najlepszych itemów, no bo w końcu od czegoś trzeba zacząć. Jesteś gotowy?
Nie.
Ale to będzie, wiesz, to będzie wyzwanie. Dobra, okej, startujemy, startujemy z naszym hardcorem. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Startowa- Uwaga widzowie, ja wam pokażę, gdzie wystartowaliśmy, ponieważ tutaj są kordy zero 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 zero.
Proszę.
Wystartowaliśmy w tym miejscu, tutaj się pojawiliśmy i stąd rozpoczynamy naszą rozgrywkę. Dobra, o, mamy wioskę. Dzień dobry.
Ja już zbieram wiśnie.
Musimy zdobyć dobre itemy, to jest, to jest podstawa.
Dobra. Plądrujemy do, ko- do kowala.
Ty ustaw se tu już od razu. Nie, no ty od razu.
Co?
Nic, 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 idź.
Co, leci, lecisz do kowala, co?
Nie, gdzie?
Nie udawaj, nie udawaj, bo wiem, że to robisz. Bezczelny.
<laughs> Yo! Żelazny kilof na start serii, który bym się spodziewał. Zrób, zróbmy crafting może, co? Bo to jest takie coś, że my już dawno powinniśmy...
Eee, ale to dzień zdechnę.
Nie, dobra, nie rozwalajmy tej wioski. Nie rozwalajmy tej wioski, bo ja coś czuję, że my tutaj za zawitamy na troszkę dłużej. Rozwalę sobie drzewo tutaj gdzieś obok, ale mam pięć żelaza, więc ci mogę zrobić kilof jak chcesz.
No to poproszę, żebyśmy... O, ile jabłek, fajnie, szesnaście jabłek mam.
Ale to właśnie, za żarcie jakieś.
Ty, ale tutaj popatrz, są góry stołowe, proszę ja ciebie, lodowce. Tutaj mamy zwykłe drzewa, tu mamy wiśnie.
Czekaj, no co my tutaj mamy? Mamy tak, mamy górę lodową, mamy, mamy wiśnie.
Ziemniaki!
Ziemniaki? Gdzie są ziemniaki?
Tak, tak, tak.
<laughs> W skrzynce były, czy co?
Ta, ta, ta.
Okej, ej, no to mamy ziemniaki, czyli to jest najważniejsza rzecz, która jest tak naprawdę na, yy, w Minecrafcie, żeby mieć po prostu co jeść. Mamy wioskę, mamy, tam jest dżungla jeszcze! Patrz tu!
Co ty gadasz? Gdzie ty jesteś? Moment, moment.
Tu, ja, ja, ja tu poszedłem w drugą stronę. Nie wiem, ja też nie wiem, gdzie ty jesteś, w ogóle zgubiłem cię.
Ja jestem w, ce- jestem w centrum wioski, bo ją tutaj grabię.
No to trzeba w drugą stronę pójść, ale tutaj można ten, tu w ogóle jakiś wodospad jest. Dobra, stary, potrzebuję... A, zrobię ci kilof, masz.
Dzięki, jesteś super.
Ale rzuciłbyś jakieś żarcie. Ile masz?
No masz, dam ci połowę tego i połowę tego.
Dobra, Bionka.
Ja proponuję tak, my chcemy zrobić sobie fajne itemki, tak? Ja bym proponował rozejrzeć się po okolicy.
Tak, no ja myślę, że ja, ja w ogóle kopalnia z bomby.
Co ty gadasz?
No co?
Ej, ale pamiętaj, że my nie mamy...
Ej, dobra, to czekaj, zrobię jeszcze tarczę, zrobię jeszcze tarczę, bo mam dwa żelaza, więc na coś się przydadzą, co?
No dobra, no to zrób mi też.
I y, tarczę, zbi- z, ej, zbierz, zbierz kamień i zrób nam siekiery, żebyśmy mieli czym się bić.
Aha, bo dwa... Ile...
A ja zrobię tarczę.
Dobra, dobra.
Dobra, wiesz co, ja myślę, że my tutaj wrócimy do tego miejsca, nie?
No mi też się tak wydaje.
Więc ja tutaj, ja tu zrobię skrzynkę, bo, bo ja mam te, y, mam obsydian miałem, nie chciałbym go stracić i nie chcę, żeby mi zalegał.
zero zero kordy jak coś, dobra. Aha, no to bierz. No jak zginiesz, to już stracisz na pewno.
A no tak, bo to hardcore. Dobra, chodź.
Dobra, ja zbieram węgiel.
A ty już jesteś na dole?
No, znaczy no i na dole, no tu.
A tu jesteś, dobra, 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 nie ma problemu. Dobra.
Uważaj, uważaj, bo tam już pełno mobów widzę. Ale będzie cyrk, ale będzie cyrk.
Ale dobra, mamy spoko, potrzebujemy... A, tylko stary, o nie, bo my to jest... Nie będziemy w stanie zrobić pochodni tak, żeby świeciły nam w łapach. Trzeba będzie je stawiać.
Idziemy, do lewa, do lewa.
Dobra, czekaj, tu trzeba stawiać, stawiać co już trzeba, bo tu jest...
Nacieramy.
No jest...
Uwaga, nadchodzą, dobra, dobra. Szyk, szyk.
Walimy go normalnie.
Formacja żółwia. Pięknie.
Forma...
Dobra, niech się wysadzi, niech się wysadzi.
Czekaj. Dobra, git, git.
Tak jest, plecy, plecy nadchodzą.
O nie, mamy tutaj... O nie, to jest... Tu się zaczynają cyrki. O, dobra, u, u, u.
Dobra.
Dobra, git.
Dostał, dostał, dostał. Tu.
O! Dobra, tu trzeba uważać.
Leży, dobra.
Ej, dobra, powiem tak, no nie będzie, nie będzie łatwo, nie będzie łatwo, totalnie nie będzie łatwo.
Bardzo.
To trzeba...
Ej, mały, mały, mały.
Eee, kurde, już się go wystraszyłem. Już go słyszałem, jak jęknął gdzieś. Ej, zabiję mnie zaraz.
Uważaj. Ej!
Co jest grane? Co tu się wydarzyło?
Żyj, żyj, żyj. Dobra, leżą, leżą, leżą. Zbieram żelazo. Pięknie, pięknie.
Ale kurde, ale mi się ciepło zrobiło, nie? Sekundę mi się ciepło zrobiło. Dobra, zbieram węgiel w takim razie.
Musisz uważać. Trzeba patrzeć pod nogi.
Eee! Kurde mol! Skąd on się tu wziął?
<laughs> Puu.
Dobra, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Iść do kopalni od razu na starcie.
Dobra, ja, ja już mam łuk.
Dobra, jest.
Aaaa! Ginę.
Jak giniesz? Nie mów tak. Czekaj, ja nie wiem, gdzie...
Creeper mi do dziury wpadł i tarcza mnie uratowała.
Ja nie wiem w ogóle, stary, my się <laughs> nie nadajemy do rozgrywki na hardkorze.
Jasny gwint, ej, nie wiedziałem, że ona tak blokuje obrażenia.
O kurde.
Ej, powiem ci szczerze, że się zastanawiam, czy nie warto yy, już wziąć i zacząć przepalać.
Sio.
Aha, nie mamy czym przepalać. W sumie węgiel.
Yy, no węgiel, węgiel, nie? Nie no, można już zacząć, można zrobić coś już. No, na, myślę, że na pewno, bo ja już mam dwanaście, ty masz ile? Ty na pewno też już masz dobrą.
No ja mam dwadzieścia pięć.
Nie no, to już, no to już zaraz będziemy, no to już będziemy mieli zaraz zbroję, <laughs> dobra, git.
Dobra, no to pyk.
Ja już sobie pozbierałem żelazo, tu za, zapuściłem się troszeczkę dalej, aczkolwiek ja bym, ja bym się skupił zaraz na tym, żeby polecieć już na dół po diaksy, no bo tak naprawdę my żelazne narzędzia już mamy, w sensie jakby żelazny kill-off. Diamenty w dzisiejszym odcinku to jest coś, co my na pewno musimy mieć.
Tylko. Albo już, albo po prostu jesteśmy tak już ograni, jesteśmy pro, pro playerami.
Co jest grane? Widzę diaksy! Ty kurde, tu jest Warden? A ile tu będzie, ile tu będzie diaksów?
No, też, też na to patrzyłem.
Hmm, no jeden. Mega. Dobra, mam całą zbroję, dobra, też zacząłem się czuć komfortowo.
No, fajne mnie zombiaków goni, tu musi być jakiś spawner.
O, no to git, to git, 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 spawner fajnie. O kurde, faktycznie ile jest!
No masakra, no.
<laughs> Kurde, ale party.
Lecą za mną.
Ju, ju, ju. Same się wrzucą, same się wrzucają!
Patrz, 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 patrz. Zapraszam. Ja się boję tam iść, a co jak się zrespi Warden?
No właśnie, właśnie kurczę, no <laughs> bo będzie lipa. Ej, dobra, tu coś jest dalej, tu coś jest, nie? No dobra, no początek, początek hardcora mamy miodny, nie? Bo widzę, że my tutaj naprawdę porządne...
Jest rewelacja, ale ja bym...
Jo, nie mogę, stary, jaka kopalnia, tu będą na pewno diamenty.
O, diamenty!
No tak.
<laughs> Chodź, zbierz se, zbierz se, chodź, chodź, weź se.
No widzisz? Dzięki, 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 dzięki.
No ja tam zabrałem tamte, które ty znalazłeś.
Ale tu będzie więcej, patrz, wiedziałem.
Ile ich tam było?
O, bardzo dużo, bardzo dużo!
No dobra, dobra.
Zaraz się podzielę sobie, momencik. No, pięć.
Ej, no to... No to git, ja mam jeden, czyli mamy sześć, mamy po, po kilofie już.
Mamy po kilofie, no. Jest.
No to stary, ale...
O, ale on bije ten szkielet!
Nie no, szkielety są tutaj niepoważne.
One, one, one są, chłopie, snajpery. Leży, dobra.
Szkielety to jest, to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Ej, dobra, stary, ja proponuję, daj mi dwa diamenty i robimy od razu sobie diamentowe te. Od razu, stary, bo...
Ja na razie, ja na razie zostawiam to, bo mam na razie dwa żelazne, wiesz?
Bo ty i tak tego nie ulepszysz.
Ej, ty, pająk z szkieletem, chodź tu zobacz.
Dobra, ej, naprawdę jest pot, potężny. Co jest?
Znaczy, w sensie, szkielet jedzie na pająku.
A, no to tak, no, ale to jest, kurde, niepoważnie mocne. Kolejne diaksy widzę.
No to zbieraj, zbieraj.
No tak ciężko do nich się dostać, ale...
Ja też widzę, ja też widzę diamenty. Bo ja już jestem przy nim, bo już je zbieram.
A ja też jestem przy tych, co... Kurde, no nie, no nie. Dobra, pal się, pal się, pal się, pal się, dobrze.
No to ze... Zabra zabrałem kolejne dwa.
Dobra, no ja zbieram, uwaga, kolejne i ja mam tutaj... Proszę pa... O, tu będzie sporo! No, cztery!
No luks.
Nie no, stary, kurde, ale, ale, ale moc.
O kurde, kolejne diamenty!
No to git. O! Oj, to dużo! No już idę ci pomóc.
Cie... Ty, no co ich tyle tu jest? Raz, dwa i trzy!
Puh, dobra. Są. Trzy?
Trzy diamenty.
No to dobry wynik, to dobry wynik jest. Szkielet.
Gdzie?
Tu, tu, tu.
Najazd, najazd na niego, najazd! On mi piznął.
<laughs>
No siekiera diamentowa. W ogóle miecz jest useless, mam wrażenie.
I bez sensu w ogóle, jeżeli ktoś umie grać w Minecrafta, to, to miecz jest, jest O P na, na, na etapie, na którym już masz enchant. Bez enchantu nie opłaca się. O, mam diaksy kolejne. O kurde. E, kopalnię znalazłem!
Opuszczoną?
Opuszczoną kopalnię, no.
Co ty gadasz?
O, mam skrzynkę w tej kopalni.
Dobra, widzę, widzę jakiś ten...
Widzisz mój nick? No nie, to jest niemożliwe, stary, mam mending!
Mending?
Normalnie w skrzynce mending znalazłem.
Nie, to, to jest chyba powinien totolotka puścić.
Ja no, chyba tak, to jest niemożliwe. Chodź tutaj, szukamy kolejnych mendingów, bo to... O kurde, o kurde, o kurde, pająki, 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 pająki. O kurde, szkielety, szkielety, szkielety. Nie! Stawcie mnie! Jeszcze w pajęczynę wpadłem. A! Najgorzej, że ja nie mam żarcia, ale mam tu jakieś świecące jagody. Więc git, będę s-
Ej, one są super, bierz je, bierz je.
Ale ja je biorę do jedzenia teraz, bo <laughs> ich, ich wizual...
No ej, dobra, ja idę, ja idę twoim tropem chyba.
No idź za pochodniami, ja stawiałem pochodnie ciągle. Dobra, zbieram ten lapis w takim razie, no skoro ja już mam mending, to, to już to ma sens.
Mending jest rewelacja. Wygrałeś normalnie...
O kurcze, o kurcze, o kurcze, o kurcze!
A ja idę do góry, to chyba to tutaj, gdzie jesteś ty gdzieś.
O kurcze!
Co, pająki jaskiniowe.
Nie, nie, nie. To, co tu się, stary, wydupcyło teraz, to jest głowa mała, nie? Nie, jeszcze zasadziłem to gówno. Co jest grane? Gdzie ja jestem?
Hmm. Znalazłem tę kopalnię, ale nie wiem, w którą stronę ty poszedłeś. Tu jest problem.
Stary, ja nie wiem, co się wydarzyło. Ja mam tu nagle ciemno. Zakopał mnie żwir.
Bo widzę, że tu wszedłeś tym, tą dziuplą. No jest, mam cię, mam cię!
No to ja jest... Masz? Gdzie, gdzie ty jesteś? A tu, dobra, git.
Te stalaktyty, czy jak to się tam nazywa, bo do...
Co? O tak, do nieskończonej ilości lawy. Wiadro! Już dawno powinno być zrobione i powinna zostać zabrana lawa. Oczywiście, że tak. Ja robię wiadro. Przepalam tu. Ustawiam tutaj yy, do... O kurde, nie mam węgla.
Nie musisz trzepać.
Nie mam węgla.
Dobra, spokojnie. Ała, ała!
O kurcze, o kurcze, o kurcze. Ten zawodnik tutaj jest niemile widziany. Dobra, robię sobie wiadro. To jest, kurczę, rzecz bardzo ważna. Nawet dwa wiadra trzeba zrobić. Jeden na lawę, drugi na wodę.
Ja, ja też, ja też już mam jeden, jedno wiadro.
O, mam tu wodę, już biorę wodę od razu. O, są aktywatory.
No serce.
Dobra, widzę aktywatory. O kurde, no. Znaczy, to nie jest to miasto.
Dobra, ja bym stąd palił wrotkę chyba.
Wiesz co? To nie jest jeszcze to miasto. O, widzisz? Odezwało się to coś.
No, ale... O kurde!
O nie, o nie, o...
Pal wrotę, pal wrotę!
Ur ty go... Zrespiłeś go?
Nie wiem, mam ciemno, uciekaj!
Slajmy!
Uciekaj! Nie wiem, ja uciekam, ja nie wiem, czy on się zrespił, czy nie.
Nie, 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 bo to jak raz takie coś jest, to jeszcze się nie respi. On musi tam, on byś usłyszał, byś wiedział, jakby się zrespił. Nie miałbyś wątpliwości co do tego, tak, to nie.
Serio?
To jeszcze nic, ale idź na shifcie, żeby nie aktywować tego.
Uff. Dobra.
Wiesz co, ja tu idę gdzieś dalej, bo tu jest jaśniej i chcę tu jeszcze może jakiegoś diaksa znaleźć.
Czekaj. Idę. Tam jest lawa.
No jest lawa właśnie i to co też...
No ale tu nietoperze nawet to odpalają. Ej, pełno tu jest mobów. Lecę, lecę, po prostu biegnę, ja biegnę.
O kurde!
Ło! Diamenty, nie, nie mogę go minąć, biorę je.
<laughs> Nie, to jest... Ła!
<laughs> Dobra, ginę. Prawdopodobnie. <laughs>
Człowieku, ja wpadłem w jakiś, jakąś szczelinę!
Ja, ja, ja odpuszczam te diamenty chyba.
Nie wiem, ja nie mam, nie mam żarcia, nie? Jem już, kurde, zgniłe mięso zombiaka. Kurde, ale, ale mi jest ciepło.
Dobra, ja tu walczę z tymi mobami, stary.
Se walcz!
Ja te diamenty nie, nie mogę odpuścić.
O kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde, o kurde. Szkielet do mnie nadupca. Nie no, zginę!
Nie gin, nie gin, nie gin. Ja też ginę. O kurde, ginę! Nie, ginę.
Ja nie wiem, stary, co tu się wyprawia. Wyjdźmy stąd, mam dość już tego kanionu!
Ja też, ja też, ja też, ja też. Jem złote jabłko, ty.
<laughs> Na co my się pisali, żeby tutaj w ogóle...
Dobra, ja palę wrotę, ja idę stąd już.
Stary, znalazłem te diamenty, co, co ty żeś chciał je skopać.
No to dobrze, ile było ich?
Jedne. <laughs> Ryzykowaliśmy życiem dla jednego diamenta, nie?
Dawaj tu do góry, do góry, do góry.
Dobra, wychodzimy na górę i pierwsze co robimy to farmę jedzenia na, na, na wieśniakach, nie? Ale już chyba wychodzimy, już jest dirt. Jest dirt, dobra.
Jest, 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 jest! Ej, mamy arbuzy, mamy dynię.
Nie, jesteśmy...
Brakuje nam tylko...
My jesteśmy przy...
Karotek nam brakuje.
Tak, ale no to patrz. O kurde, dobra, czekaj, bo jest jeszcze creeper.
Nieprzyjemny zawodnik.
E, nie, ja już wziąłem dynię.
Pierwszy dzień hardcora, mega na plus, szczerze. Byliśmy blisko śmierci, ale ja mam osiem diamentów na plus, plus zrobiony diamentowy kilof, czyli tak naprawdę można powiedzieć, że u mnie mam jedenaście diamentów, a ty ile?
Ja mam osiem. dziesięć, przepraszam.
No, no to kurczę, elegancki wynik.